Na Osiedlu Młodych w Sędziszowie Małopolskim zainstalowano pierwsze panele fotowoltaiczne. Mieszkańcy, którzy chcą zainwestować w odnawialne źródła energii przy sporym dofinansowaniu z programu Mój Prąd, mogą to zrobić bez żadnych przeszkód. Wystarczy skontaktować się ze spółdzielnią mieszkaniową i wypełnić odpowiedni wniosek.
Odnawialne źródła energii zyskują coraz większą popularność. Dzieje się tak nie tylko ze względu na to, że mogą przynieść wiele oszczędności, wśród społeczeństwa rośnie również świadomość o wpływie zanieczyszczenia powietrza na nasze zdrowie. Wiele osób uważa, że panele słoneczne dedykowane są jedynie dla właścicieli domów, natomiast mieszkając w bloku nie mają szans na ich instalację. Nic bardziej mylnego. Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych dwadzieścia jeden w Sędziszowie Małopolskim informuje o możliwości zainstalowania paneli fotowoltaicznych na dachu budynku.
Na fali zainteresowania rozwiązaniami ekonomicznymi i ekologicznymi zarząd spółdzielni postanowił zainteresować również mieszkańców naszej spółdzielni tymi sprawami. Stąd pomysł na umożliwienie montażu instalacji fotowoltaicznych na blokach należących do naszego zarządu. Obecnie rozpoczęły się prace mające na celu instalację pierwszych, montaż pierwszych instalacji tego typu właśnie na blokach naszej spółdzielni. Jak widać, za moimi plecami trwają prace montażowe pierwszego z mieszkańców, który zdecydował się na montaż tego typu instalacji na dachu tego budynku. Będą tutaj umiejscowione panele fotowoltaiczne wraz z falownikiem, który będzie produkował prąd dostarczany do jednego z mieszkań. Pierwsi mieszkańcy już się zdecydowali, podpisali umowy z wykonawcą na realizację tego typu projektu. My jako zarząd ze swojej strony dajemy możliwość mieszkańcom umiejscowienia tychże paneli właśnie na dachach budynku, ponieważ w innym przypadku nie byłoby fizycznie możliwości montażu tego chociażby na balkonach.
Mieszkańcy, którzy zdecydują się na fotowoltaikę, mogą liczyć na dofinansowanie z programu Mój Prąd.
Pozwala na odzyskanie do pięćdziesięciu procent lub do pięciu tysięcy kosztów tejże instalacji przez, przez mieszkańców. Tutaj mieszkańcy mogą indywidualnie brać udział w tym programie i korzystać z funduszy na ten cel przeznaczonych poprzez złożenie wniosku o dofinansowanie tejże instalacji. Także zachęcam wszystkich do skorzystania z tego programu i skorzystania z tego projektu, który w tym momencie jest realizowany.
Zainteresowani tematem mieszkańcy proszeni są o kontakt ze Spółdzielnią Mieszkaniową Osiedle Młodych dwadzieścia jeden.